Propozycja została przyjęta przez skinienie głową. <laughs> Koleżanki i koledzy, wszystkiego dobrego, powodzenia. Jutro jestem u górników, u ludzi ciężkiej pracy, u górników miedzi w Lubinie, później w Jeleniej Górze, Legnicy, Bolesławcu i Wrocławiu, a od nowego roku we wszystkich miejscach, w których być powinienem. I w tych wszystkich miejscach będziemy razem i będziemy przekonywali tych, którzy wątpią, tych, którzy zbłądzili i tych, którzy nie mają pewności, czy potrafimy, czy damy radę. Ja myślę, że ich przekonamy. Wiele, w wielu miejscach byłem i za każdym razem podchodziła do mnie jakaś pani i mówiła: wie pan, w telewizji to pan wygląda, że pan jest gruby i mały, a tutaj zupełnie inaczej. Dla, dla, dlatego musi i będzie kontakt z tysiącami ludzi, że nie tylko wyglądamy inaczej, ale myślimy inaczej, że potrafimy rozmawiać, potrafimy przekonywać, potrafimy dyskutować, że się nie lękamy i nie obawiamy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dajcie jeszcze przez chwilę muzykę. Jeszcze przez chwilę muzykę, no. Niech usiądą.
Kochani, odwróćcie się, zaśpiewamy dla pana prezydenta sto lat. Panie prezydencie, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. A kto? Ole, Ole Kwaśniewski. Brawo!
Koleżanki, koleżanki, koledzy, jeszcze to nie koniec konwencji. Mamy jeszcze kilka ważnych spraw. Proszę o zajmowanie miejsc. Bardzo proszę o przygotowanie się Komisji Uchwał i Wniosków, przewodniczącego tej komisji oraz przygotowanie Komisji Skrutacyjnej i Komisji Statutowej. Najpierw bardzo proszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o zabranie głosu. Krzysztof Zaręba, bardzo proszę o ogłoszenie wyników. Zapraszam, zapraszam bardzo serdecznie Krzysztofa i o ogłoszenie wyników. Bardzo proszę, Krzysztof Zaręba. Jeszcze chwilkę, musi się przedostać. Bardzo proszę o zajmowanie miejsc. Przygotowuje się również przewodniczący Komisji Uchwał i Wniosków i przewodniczący Komisji Statutowej. Krzysztof na horyzoncie zbliża się do mównicy. Krzysztof Zaręba.
Szanowne koleżanki i koledzy, chciałbym przykładem naszego prezydenta, bo wiem, że na pewno zostanie wybrany, w bardzo wielkim skrócie przedstawić protokół komisji skrutacyjnej. Więc wszyscy wiedzą, kto został wybrany do komisji, nie będę powtarzał nazwisk, żeby było szybciej. W głosowaniu nad wotum zaufania dla członków Zarządu Krajowego S L D komisja stwierdza: uprawnionych do głosowania jest sześćset trzydziestu czterech delegatów. W głosowaniu nad udzieleniem wotum zaufania dla członków Zarządu Krajowego S L D wzięło udział pięćset osiemdziesiąt czterech delegatów, co stanowi dziewięćdziesiąt dwa i jedna dziesiąta procent uprawnionych do głosowania. Bezwzględna większość wynosi dwieście dziewięćdziesiąt trzy głosów. Głosów ważnych oddano pięćset siedemdziesiąt osób, pięćset siedemdziesiąt osiem, głosów nieważnych nie było. Poszczególni członkowie otrzymali taką liczbę głosów, że otrzymali wotum zaufania.
Głos, głosowanie nad wotum zaufania dla członków Krajowego Komitetu Wykonawczego. Komisja stwierdza, że do głosowania uprawnionych było sześćset trzydziestu czterech delegatów. W głosowaniu nad udzieleniem wotum zaufania dla członków Krajowego Komitetu Wykonawczego Sojuszu Lewicy Demokratycznej wzięło udział pięćset osiemdziesięciu czterech delegatów, co stanowi dziewięćdziesiąt dwa i jeden uprawnionych do głosowania. Bezwzględna większość wynosi dwieście dziewięćdziesiąt trzy głosy. Głosów ważnych oddano pięćset siedemdziesiąt osiem, głosów nieważnych jeden. Poszczególni członkowie Krajowego Komitetu Wykonawczego Sojuszu Lewicy Demokratycznej otrzymali odpowiednią ilość głosów, żeby uzna, że komisja uznała, że wotum głosowania dla Krajowego Komitetu Wykonawczego otrzymali wszyscy członkowie Komitetu Wykonawczego. Podpisy komisji. Dziękuję bardzo.
Iście ekspresowe tempo, dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków i przedstawienie wyniki prac komisji. Koleżanki, koledzy, bardzo proszę o pozostanie na sali, bo musimy przegłosować uchwały i później jeszcze zmiany w statucie. Jest tak? Proszę bardzo. Kolega Mariusz Falkowski, przewodniczący Komisji Statutowej, będzie szybciej. Zapraszam, Mariuszu. Mariuszu, poczekaj chwilę. Bardzo proszę również Komisję do Głosowań Jawnych, aby powstała i była przygotowana, bo musimy to obliczyć bardzo dokładnie.
Tak. Koleżanki i koledzy, protokół z posiedzenia Komisji Statutowej Krajowej Konwencji Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Warszawie z dnia dziewiętnastego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. Komisja w składzie: Witold Kuźnik, Ryszard Zawiszewski, Piotr Zawrotniak, Andrzej Brachmański, Sylwester.